Dzień dobry, kochani, witam cały mój świat i kłaniam się niziutko. <laughs> Posłuchajcie, to tak jak widzieliście, nagrywam shorty. Nagrywam shorty, jadę do pracy i jestem zapracowana. Ha! Dzisiaj lekki oddech. No to chociaż mogę coś nagrać, mogę się z Wami przywitać i mogę się z Wami podzielić moim codziennym życiem. Witam, witam moje wróżki. Dzień dobry, witam czarodzieje, czarodziejów głównego Aciego i innych także. Witam Łukasza, witam Marię, witam Magdalenę, Jadwigę, Mariolę, kochani. Ale dzisiaj szczególnie witam Ireny. Tych, te, które już są z tamtej strony, tak jak moja mama. I te panie, które są jak najbardziej tutaj z nami obecne, także, a jeszcze jest pani Irenka, która też mnie ogląda i komentuje. Pani Irenko, na pani ręce sto lat, sto lat. Najlepszego, dużo zdrowia, dużo radości i cóż mogę powiedzieć, samej miłości. <laughs> Bo miłość, kochani, jest w każdym wieku potrzebna. Potrzebna jest w każdym wieku. O, zobaczcie, takie mamy piękne niebo. No, może minimalnie, minimalnie, gdzieś tam przy horyzoncie takie lekkie smugi, ale to na niebie, nie mgły. Mgły nie ma, wzgórze Galgenberg bardzo ładnie rozświetlone, bez mgły, a wiatr, o, ogrzewanie już tu sąsiedzi grzeją. No, u nas też się grzeje, posłuchajcie. U nas się grzeje olejem opałowym, u sąsiadów wygląda też, że też, bo gazu tu w okolicy nie ma. No, ewentualnie następny sąsiad naprzeciwko, no to pali drzewem. Słuchajcie, ile oni już tego drzewa wywieźli do tej piwnicy. No, niesamowicie. Także witam i zapraszam na kawę. To, to za chwilę. Witam, kochani, z kawą. A jakoś tak ostatnio ta kawa troszeczkę mi przeszła. To znaczy tak, no jak może jedną wypiję i to się, i to się pomylę, jak wypiję. <laughs> Także jakoś mnie nie ciągnie. No to jak mnie nie ciągnie, no to nie będę piła. Ale dzisiaj pomyślałam, taki ładny dzień, spotkanie z moim światem. Nie, no kawa musi być. Ze śmietanką z Polski. <laughs> Ale mnie cieszą te rzeczy polskie. Posłuchajcie, zobaczcie. No tutaj samo dobro. Samo dobro. Podgrzybki, a tu był prawdziwek. A tu wiadomo, co było. O, także jak najbardziej posłuchaj. Zobaczcie, jakie tam ładne mm, prawdziweczki były piękne. Także wszystko ładnie ususzone i się szykuje na bigos. Będę gotowała bigos. A chwaliłam się tutaj znajomej, pani, która prowadzi, posłuchajcie, raz z mężem i synem prowadzą warsztat samochodowy, ale ona jest też mechanikiem. To jest w ogóle niesamowite. I mówię do niej, że opowiadałam koleżance w Polsce, Że mam tutaj taką panią, która jest mechanikiem samochodowym, bo u nas nie ma. No ja przynajmniej się nie spotkałam z kobietą, która jest mechanikiem samochodowym. A ona mówi, ale to te kobiety nie pracują w warsztacie. Nie, nie, no pracują, prowadzą na przykład ubezpieczenia, no przyjmują kasę w finansach, ależ oczywiście. Ale żeby być mechanikiem, no to naprawdę szacunek. I jak to jej mówiłam, i ona mówi, ja mówię do niej, jak to było? Żeśmy rozmawiały, że wirklich? No, no, no wirklich? Ja, to ona jest tak, ona jest mechanik i to jest, posłuchajcie, dobry mechanik. <laughs> Niesamowicie, a dlaczego o niej wspomniałam? Bo mówię do niej, że jadę na grzyby. No ale co ja robię z tymi grzybami? No jak to? No robię sos z kluskami, ale robię też suszę. I suszę i robię taki, takie danie polskie, bigos. <laughs> Także myślę, że jak już gotuję, to bym jej zawiozła, niechby spróbowała, bo to, to mam kilometr do niej. Nie, nie, bardzo w porządku. Posłuchajcie Państwo, przemili, w ogóle można na nich liczyć, taki, tacy, o to jest tak, to jest taka, czy firma, no bo w tym momencie oni jako firma, Autohus, na której można polegać. No nazwisko jest jakie jest, ale to nie będziemy do tego, znaczy słuchajcie, chodzi mi o to, że nazwisko jest znane z czasów wojny. Ale to już to inny temat, nie wchodzimy w ten temat, kochani. Także dla naszej Irenki, pani Irenko, no takie znamienite imię i dla wszystkich pań Irenek <laughs> i dla wszystkich tych osób, które miały osoby o imieniu Irenka, <laughs> może dzisiaj warto zapalić świeczkę. <laughs> Czy ta w ogóle świeczka coś daje? Ale nie, to jest taka, posłuchajcie, intencja. Niech jej tam będzie dobrze. Jak może tu było źle, to niech tam będzie dobrze. Czymże jest miłość? I przypomniało mi się takie powiedzenie z liceum, ale to wiecie, kochani, to takie było, jak to tak <laughs> człowiek się uczył tego drugiego dna, jak to tam się rzucało hasełko, jak to jest. Miłość to uczucie głupie. Zaczyna się na ustach, a kończy na... I to pamiętam, że jak to usłyszałam pierwszy raz, nie wiem, może była druga klasa liceum, to ha, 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 jakie, no, jak to człowiek, jak już dojrzewał, już dojrzał, to już tak zupełnie wszystko inaczej zrozumiał. Inaczej na to wszystko patrzył. Może wy znacie, Państwo kochani moi, znacie jakieś takie w tym stylu a la wierszyk, czy cokolwiek, proszę, podzielcie się, no bo jak to jest z tą miłością? No bo tak, dla jednych miłość to... No tak, przypomnienie mi się włączyło i trzeba było wyłączyć, przepraszam. Także wracając do tej naszej miłości. Hmm. To tak, miłość to współpraca, miłość to radość. Miłość to takie miłowanie się wzajemne, no bo słuchajcie, nie idziemy w kierunku, że miłość ma być jednostronna.
No, dla innych miłość to powiedzmy radość z seksu. No ale czy ta radość z seksu to też jest jednostronna czy dwustronna? <laughs> Czy jest zadowolenie obu stron? Jak to było w Ally McBeal? Ach, jaki ja jestem zadowolony z tą nową dziewczyną, tak. A ona? Nie, jej się nie pytałem. <laughs> Także może warto się zapytać i dojść do wspólnych wniosków. To jak jest dalej z tą miłością? Miłość to wspieranie się wzajemne. I myślę, że w tej miłości, bo to słuchajcie, no to oczywiście przyjaźń, a miłość to jest różnica, no bo ta przyjaźń to jest taka jeszcze, powiedzmy, wspieranie się ogólne, a takie się wspieranie duchowe, fizyczne, no bo słuchajcie, przytulanie się do drugiej osoby, no to już myślę, że z tą przyjaźnią, no to już tak nie ma, nie? No możemy się, tak powiem, przywitać serdecznie, a już przytulanie to już poszliśmy krok dalej. <laughs> No to i co dalej z tą miłością? Temat podjęłam, no kochani. Ciekawy temat, ciekawy temat mi tu dzisiaj przyszedł. Jakie jeszcze mamy miłości? No mamy, posłuchajcie, miłość taką rodzicielską, jako rodziców, miłość matczyną, miłość ojcowską. Także miłość, no to jest też takie, posłuchajcie, miłość matczyna to jest, no ale przede wszystkim to też jest nasza natura, prawda? Zobaczcie, jak to jest, że my ludzie, taki był przykład, mi się przypomniał teraz, w szpitalu, posłuchajcie, jak jest na przykład e, depresja poporodowa. Tak, i byłam świadkiem tej, takiej depresji, dziewczyna miała, słuchajcie, ona, dziewczyny, wszystkie kobitki dookoła, tymi dziećmi, w ogóle temat, jak to to, a to to, te dzieci, karmienie, a ona się odwracała. Przynosili dziecko, kładli, a ona się od tego dziecka odwracała. Zobaczcie, jakie są różne, ciężkie sytuacje w życiu i co z tym zrobić. I urodziłam dziecko i powiedzmy przyszła ta depresja. No, trzeba rozmawiać, trzeba przekonywać, trzeba, no przede wszystkim chyba się też otworzyć na tą miłość rodzicielską. Także wcale to wszystko nie jest takie proste, jak się mówi. I to tak jak jest z tą właśnie krytyką, że czasem krytykujemy, bo tam ktoś oceniamy, a to teraz trzeba by się znaleźć w tej, tak powiem, w butach tej osoby, prawda? W tej sytuacji danych osób i czy to będzie tak, czy będzie inaczej. I wcale to nie jest proste tak, żeby wyjść i, znaczy w sensie wyjść w rozmowie, czy w jakichś takich y, y, relacjach, dyskusjach i żeby tak powiedzieć, no ty to, to, to i tamto. No właśnie, halo, halo. To jak to jest ty to i tamto?
Jak to jest? Jak to, posłuchajcie, to stawianie granic jest niesamowite. Ta, no właśnie w tej miłości, no bo teraz jest pytanie, żeby ta miłość nie była toksyczna, no bo mamy też miłość toksyczną. A jaka to jest miłość toksyczna? No wtedy, gdy już przejęliśmy daną osobę i już to taka jest miłość, oczywiście to tak może dla, na przykładzie powiem, myślę, że tutaj chyba będzie właściwie, jak mamy małe dziecko, które musimy koło niego zrobić, bo ono jest za małe, by mogło cokolwiek samo zrobić, prawda? Musimy nakarmić, musimy przewinąć. Ale to dziecko rośnie. Każdy z nas był mały i większy, średni, mały, mniejszy, większy, <laughs> średni. Także dorastał i później potrzebujemy samodzielności, potrzebujemy, by nas nauczono tej samodzielności, a nie, że wszystko podawać. Nie to, że kupimy y, zabawki z, z całego sklepu. No i ile będzie radości? Będzie radości dwa dni, no trzy dni, a później, a później, fu. No to tak, to jak tak można kupić wszystko, to już później człowiek, posłuchajcie, nie umie pragnąć, nie umie marzyć, no bo w sumie wszystko kupili. No ale jak to jest? Taka była fajna, to była, nie lubię ogólnie reklam, ale ta reklama mi się podobała, że za kartą Mastercard zapłacisz za to, za to, za to, ale za to kartą nie zapłacisz. A no właśnie, i tego kartą nie kupisz. A no właśnie tak to jest. I to jest tak tą miłością. Byliśmy kiedyś na warsztatach w Czechach i posłuchajcie, taką, akurat miałam rozmowę, bo tak mi się Piotrek przypomniał. I rozmawiamy, rozmawiamy i ja pewnym mówię do niego tak, wiesz co, no z tą miłością to jest tak, że przede wszystkim miłość to trzeba poczuć. Poczuć, że ktoś nas kocha. To wtedy jest ta miłość, jak to czujemy. I tak mu opowiadam, tak się z nim dzielę, posłuchajcie. Ja mam też coś takiego, już też zauważyłam, że w rozmowie z określoną osobą ja rozmawiam z każdą osobą inaczej. Znaczy, ja nie umiem rozmawiać z, ze wszystkimi osobami tak samo. Także nie mam tak, że mam przygotowane pytanie i dokładnie to pytanie wszystkim zadaję. Nie, nie, nie. To tak jak popłynie, prawda, ta energia. No i do niego właśnie mówię tak, że mówię, posłuchaj, to jest tak z tą miłością, bo to w sumie wtedy raz chyba w życiu taki temat poruszyłam z nim, tak to zapamiętałam. I mówię, posłuchaj, no jest tak, że mówisz, ach, kocham cię, jak ja cię kocham i ja cię kocham, to tak jak w tych amerykańskich filmach, ach, kocham cię i kocham cię. Ale ty tego nie czujesz. Ale gdy przyjdzie druga osoba i ona nie mówi, że cię kocha, tylko ona to robi. Ona cię kocha, ona cię wspiera, ona jest z tobą cała. Ona wręcz czyta w myślach, bo to jest też ta miłość. To wtedy jest miłość i wtedy, i to jest to wtedy prawdziwe kochanie. A nie wtedy, gdy tylko słyszysz, że cię kocha. No bo przecież słowa Jak to się śmieją, że nie daj Boże, jak taki, powiedzmy, jest jakiś taki związek dłuższy, posłuchajcie, kochani, i nagle mąż przyniesie kwiaty. O, pewnie był winny. Zobaczcie, jaka jest od razu ocena, prawda? A może jest tak, o, to teraz mówię do wszystkich panów, a może i do pań, <laughs> że posłuchajcie, tak spontanicznie zróbmy coś dla naszej bliskiej, kochanej osoby. Tak zupełnie spontanicznie, że jeżeli przyszedł nam pomysł zadzwonić, wysłać es em es a, to nie zastanawiamy się, czy a może nie dzwoniliśmy dwa lata, może rok i co ta osoba sobie pomyśli. Nie, to właśnie puszczamy. Nie, a może tak, a może inaczej. Zobaczcie, jak ten umysł zaraz wkracza. I to jest właśnie słuchanie się intuicji. Przyszedł pomysł, wyślijmy es em es a. No właśnie, na zasadzie kocham cię, jestem z tobą, serduszko. Wyślij po prostu i podpisz. Magda. <laughs> A może mama, a może tata, a może brat, a może, a może była żona. <laughs> Mamy takich znajomych, posłuchajcie Państwo, kochani moi, rozstali się. Mają drugie, drugie osoby, ale jak to powiedziała ta babeczka, on jest tą osobą, na którego mogę zawsze liczyć. I w tej chwili jesteśmy w takich relacjach, że ja mam swoje życie, on ma swoje życie, ale jak jest taka sytuacja, którą wiem, że on może mi pomóc, to ja do niego piszę es em es a i on mi pomaga. Zobaczcie, to jest sztuka. O, to jest, bym powiedziała, wielka sztuka, bo to przecież oczywiście uważam, że pewne rzeczy należy w życiu zamknąć, nie ciągnąć tych ogonów, bo jak się te ogony ciągnie, to nic z tego nie ma. Nie, są same troski, posłuchajcie. Ciągnie się te, ty, tymi ogonami te troski, prawda? Także te, do, te troski do tych ogonów się przyczepiają. <laughs> Ogonów. <laughs> I tak ciągniemy, ciągniemy, a to trzeba puścić. I dzisiaj, o, do Sylwusi wysłałam, taki, posłuchajcie, jest lekarstwo na wszystko. <laughs> Cytuję. Pierdol to. Lekarstwo na wszystko. <laughs> Jest, wiecie, takim, takiej flaszeczce, nie? <laughs> Takie kapsułeczki. Tak, bo przecież to o to chodzi. Posłuchajcie, kochani, i jeszcze się muszę podzielić, bo to mnie trapi. Słyszę, że w Polsce nie ma węgla. W sensie nie ma węgla, są kolejki, jest bardzo drogi. Ale posłuchajcie, no my węglem stoimy, prawda? To nasze bogactwo narodowe. Ale jaka jest ciekawostka? O czym chcę powiedzieć? Pytam się tutaj znajomego, posłuchaj, a ile w ogóle w Niemczech węgiel kosztuje? I on mi wysłał linka. A w tym linku jest firma, która handluje między innymi węglem. I ile kosztuje węgiel? Tona workowanego polnisze, czyli polskiego, osiemset trzydzieści euro lub trochę taniej. Słuchajcie, osiemset trzydzieści euro.
Tona węgla workowanego, polskiego. To jak to jest z tą informacją? I dlatego mówię, taki lek dobry na wszystko jest najlepszy, bo to, że informują, że jest tak, to wcale tak nie jest. Aha, czyli jedni mogą handlować, ale dla innych nie ma? To jak to jest? Oczywiście plus jest ten, że może w końcu sprzedajemy polski węgiel w dobrej cenie, no ale to zawsze się sprzedaje, jak się ma więcej, a nie jak dla nas nie ma. <laughs> Także widzicie, tak jak tutaj Wam powiedziałam, tutaj akurat w okolicy gazu nie mamy ziemnego, także jest, ogrzewanie jest głównie, no tak jak widzieliście, jak chodziliśmy na spacery, zresztą nieraz dużo jest tego drzewa, także te ludki palą. Słuchajcie, to jest dom jak dom, ale te domy tu nie są małe. Tu są duże domy, to tak jak sąsiad naprzeciwko. Ile oni tego drzewa już do tej piwnicy wrzucili? No tam jest takie jakby według mnie to cztery mieszkania. Ale ile już tego drzewa wrzucili? To przecież trzeba napalić to codziennie, nawet kilka razy dziennie. To nie jest tak, że wrzucę drewno i się pali i mam spokój dwa dni albo tydzień, prawda? Tak jak jest u nas na miejscu, powiedzmy na ekogroszek, czy na pelet, czy jest jakiś automat. Nie, nie, no tu po prostu trzeba tym węglem palić i trzeba go dorzucać, a on się w miarę szybko, to drewno się szybko spala. Także to tak to jest. Zaczęłam, a to jest informacja dla tych, dla pani, która się mnie pytała, czy tutaj w Niemczech dostajemy informację pocztą. O, że nie wiem, że tam jakaś sytuacja, owszem, to znaczy owszem, nie, nie dostałam żadnej takiej ulotki, ale otwieram skrzynkę codziennie i te ulotki tak zerkam, co to jest, czy to jest, nie wiem, reklama, czy gazetka sklepowa z jakiegoś tam Reala, czy z jakiegoś tam Kauflandu. Także to zawsze na to zerkam, ale mówię teraz jeszcze zwrócę baczniejszą uwagę, no czy to jest tylko gazeta? No jak na razie nie spotkałam się, pilnie wręcz teraz przeglądam, co to jest. Nie mam żadnej ulotki o jakiejkolwiek tam sytuacji. Owszem, była informacja w niemieckich mediach, że w razie ewakuacji, żeby... No i tak się zastanawiam, ale to jak to będą nas ewakuować i gdzie? <laughs> I jak? No ale okej, to tego tematu, ten temat omijamy. Tylko w razie ewakuacji należy mieć dokumenty, należy mieć w domu sejf i należy je dobrze schować. No, rozumiem, że dokumenty, ewentualnie biżuteria. No. No to jak taki jest pomysł, no to niech będzie, ale później sobie pomyślałam, a może to jest tak, że jest firma, którą trzeba wspierać, na przykład produkująca sejfiki. Hmm? Może to tak jest, pamię- zobaczcie, bo to teraz tak nie wiadomo, jak to jest z tymi reklamami, czego teraz dotyczą. Kochani, o, jak to mi się pije dobrze tą kawę z całym moim światem. Pozdrawiam Sydney. Joasiu, dzień dobry. Justynkę. Dzień, Justynko, dzień dobry.
Witam wszystkich zwolenników <laughs> Amanity Muscari, bardzo mi miło. <laughs> Ale posłuchajcie, a powiem Wam ciekawostkę teraz, to tak, jak robię te shorty, no to nagrywam z bliska, prawda? I widzę różnicę, że jak jestem zmęczona, to tak mi rzeczywiście, bo to tak przypomniała mi się Justynka, jak mi kiedyś pisała, że jak ona jest, ma stresa, jest zmęczona, to y, takiej blokuje. Nie, Justynko, napisz mi, kochana, dokładnie, jak to wygląda, bo ja mówię, założyłam, że jak jestem wypoczęta, weekend fajnie minął, relaksik, las i w ogóle, to ta buzia mi się tak, ta strona szczególnie po paraliżu, to ta mi się wygładza. A jak już jestem trochę zestresowana, to tak mnie to bardziej spina. O, tak bym powiedziała, to jest chyba dobre określenie. Po prostu mam bardziej spiętą. No ale chodzę na ten mój Krankengymnastik, babeczka mi daje ćwiczenia. Już jej nic nie mówiłam, że przez, ja przez rok te ćwiczenia ćwiczyłam, ale zaprzestałam. Ma rację, trzeba wrócić i te takie pięć, resztka, tak jak uważam, że pięć procent może mi gdzieś zostało, muszę tak powiem wytrenować. No bo pospinane, pospinane mam tutaj faktycznie. Jeżeli ktoś nie był na masażu twarzy, to w ogóle polecam. Bardzo fajna sprawa, naprawdę, roz-, znaczy to jest masaż twarzy i głowy, prawda, tu z ramionami. Bardzo fajna sprawa. Kochani, to jeszcze raz najlepszego, spokojnego dnia. Do jutra lub do soboty. Pa!